Jeżeli chcesz wyczyścić pamięć podręczną w Redmi Note czternaście Pro plus pięć G, to możemy skorzystać ze sprzątacza bądź aplikacji panel sterowania. Sprzątacz znajduje się również w panelu sterowania, dlatego jeżeli nie możemy znaleźć sprzątacza, to na pewno znajdziemy panel sterowania. I w tym miejscu znajdziemy właśnie sprzątacza po lewej stronie. Możemy nacisnąć na niego, aby od razu zainicjować sprawdzanie naszego telefonu. I poza samą pamięcią podręczną, telefon także wyczyści pliki cache, tak jak widać w tym miejscu, oraz kilka innych rzeczy. Natomiast jeżeli głównie obchodzi nas pamięć podręczna, to w tym miejscu widać, mm, co zostanie wyczyszczone. Możemy także sami zadecydować, mm, jaka aplikacja powinna być wyłączona, czy też wyczyszczona, naciskając właśnie na, mm, na te kółko po, po prawej stronie. I jeżeli już jesteśmy gotowi do wyczyszczenia, to wtedy naciskamy wyczyść na dole ekranu. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.